Witam na kanale GipsKarton i tak dalej. Takie małe Q and A, jeżeli chodzi o płyty O S B jako alternatywę dla płyt gipsowo-kartonowych do zabudowy poddasza. Nie będę tutaj się rozbijał jakby o temat korzystniej, niekorzystniej. To jest mało istotne w tej chwili. Jest ktoś, kto po prostu z jakichś przyczyn chce wykonać zabudowę przy użyciu właśnie takich płyt O S B. Technicznie w zasadzie, jeżeli chodzi o, o kolejność prac, konstrukcję, to się niewiele różni od płyt, od postępowania czy też zabudowy przy użyciu płyt gipsowo-kartonowych. Płyta powiedzmy w przedziale dziesięciu, jeżeli chodzi o grubość dziesięć do dwunastu milimetrów. Najlepiej, tak moim zdaniem, żeby to była płyta klasy O S B trzy. I teraz tak, konstrukcja. Konstrukcją pod, <clears throat> po, przepraszam, pod płyty O S B najlepiej, aby były kantówki. W zależności od grubości izolacji, jaką chcemy użyć do skompensowania mostków termicznych, jakimi są krokwie, czyli tę, tą, do, dokładać drugą warstwę wełny, możemy użyć kantówek o przekroju pięćdziesiąt na pięćdziesiąt milimetrów, czy pięć na pięć centymetrów. Będziemy mogli ułożyć podkrokwiowo izolację o grubości pięciu centymetrów. Możemy użyć kantówek o przekroju sto na pięćdziesiąt milimetrów, układając je na, montując je na sztorc jakby do krokwi, poprzecznie do krokwi. Rozstaw powiedzmy czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów będzie, będzie odpowiedni pomiędzy kantówkami, czyli poprzecznie montujemy kantówki do krokwi. I teraz można też użyć wkrętów do łat, wkrętów regulacyjnych, bez względu czy będziemy montować tylko pięćdziesiąt milimetrów, czy izolację o grubości pięćdziesięciu czy więcej milimetrów. Są odpowiednie wkręty, którymi możemy regulować sobie odległość łaty takiej, takiej kantówki od krokwi. Tym samym równocześnie też możemy w łatwy sposób wypoziomować tą konstrukcję, czyli znaczy wypoziomować, ustawić ją tak, aby uzyskać równą, równą płaszczyznę. <clears throat> Po ułożeniu wełny, odległości, czyli te skrajne odległości, wszystko analogicznie tak jak w przypadku płyt, płyt gipsowo-kartonowych. W zasadzie im, le, im bliżej te skrajne łaty, kantówki będą bliżej narożników, tym lepiej. Po zamontowaniu łat Wyrównaniu płaszczyzny możemy od razu bez mała przystąpić do, do naszej, układamy izolację i od razu możemy przystąpić do montażu płyt O S B. W takich, powiedzmy, warunkach nizinnych stosowanie paroizolacji można by było uznać za zbyteczne. Niemniej jednak lepiej jest się skonsultować z fizykiem budowli odnośnie, odnośnie konieczności zastosowania paroizolacji. Jeżeli nie stosujemy paroizolacji, nie mamy takiej potrzeby, montujemy płyty. Po zamontowaniu tych płyt uszorstkawiamy je, ale montujemy je tak samo jak, jak się montuje płyty gipsowo-kartonowe, czyli poprzecznie do, do tych kantówek nośnych. E, nie robimy tak zwanych łączeń e, krzyżowych. Robimy zawsze te, te węższe krawędzie płyt, ustawiamy tak, żeby była, był, ten, był, ten, był ten efekt mijankowy. Po zamontowaniu uszorstkawiamy, jeszcze się wrócę, e, przykręcamy płyty e, najlepiej wkrętami z gwintem częściowym, dopasowanym do grubości płyty. E, czyli mamy już zamontowane, uszorstkawiamy, <clears throat> sorry, um, uszorstkawiamy powierzchnię płyt, odpylamy. Wszystkie łączenia płyt uszczelniamy taśmą niemal taką samą jak, jak do łączenia zakładów folii paroizolacyjnej. Siga ma do tego celu specjalne, specjalne taśmy, łącznie z taśmami do narożników, do, do uszczelniania naroży. Ewentualnie możemy stosować na przykład produkty Isovera, taśmę multitape w połączeniu na przykład z paskami, wyciętymi pasami folii paroizolacyjnej, jeżeli chodzi o naroża. Co dalej? Dalej, jeżeli chodzi o wykończenie powierzchni, no to w zasadzie mm, będziemy musieli zastosować jeszcze warstwę szczepną, podkładową do już tych finalnych wykończeń i tutaj ta warstwa, ten rodzaj warstwy szczepnej będzie, będzie w sumie w dużej mierze za, zależny od tego, jakimi materiałami będziemy wykańczać powierzchnię płyt. Jeżeli to są ściany, chcemy położyć płytki, inny będzie to materiał, aniżeli na przykład przy, w przypadku, znaczy może się różnić, a jeżeli w przypadku na przykład tapet, czyli od tapet, tynków po płyty, po, po płytki ceramiczne, czy też glazurę jakąś tam, możemy to sobie wykończyć. I to jest w zasadzie wszystko, co, co, co dotyczy, dotyczyłoby mm, takich zabudow. Konstrukcje, konstrukcje podwieszane, jakieś sufity podwieszane, to również możemy zrobić Jeżeli chodzi o sufit, sufity, najlepiej jest wykonać konstrukcję krzyżową, również z takich kantówek. Konstrukcje, te, te łaty, kantówki główne, to mogą być kantówki również o wymiarze, wszystkie mogą być o wymiarze pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Wówczas do podwieszenia takiej konstrukcji można użyć wieszaków noniuszowych z klamrą do profila U A. Były kiedyś specjalne wieszaki do, do, do tego, w tej chwili już, już od jakiegoś czasu one są niedostępne, ale są w to miejsce już dostępne uchwyty, wieszaki właśnie do profili U A, do profili U A pięćdziesiąt. Jest to, jest to klamra razem z noniuszem, czyli, czyli to, to w ten sposób można realizować i tak samo będzie to wyglądało jak w przypadku płyt gipsowo-kartonowych. Te rozstawy, e, wszystkie, ilość wieszaków trzeba oczywiście policzyć, e, odpowiednio dobrać do masy, do ciężaru takiej zabudowy. Trzeba się liczyć z tym, że ona może być cięższa aniżeli w przypadku e, konstrukcji dla płyt gipsowo-kartonowych. To już naprawdę tyle. Zapraszam do dyskusji na, o tym, o tym temacie, ewentualnie jakieś tam zadawania pytań w miarę możliwości postaram się odpowiedzieć bądź rozwinąć ten temat jeszcze bardziej. Także do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.